Kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj to aplikacja decyduje o moim dniu. Zdecydowałam, że nagram taki film, bo nie wiem w sumie, czy był już kiedyś taki film na YouTubie, czy nagrywałem, bo nigdy nie oglądałam, gdzie aplikacja decyduje o moim dniu, tylko że kiedyś y, nagrywałam, że Instagram decyduje o moim dniu, a dzisiaj będzie decydować taka aplikacja y, Koło Fortuny i po prostu będzie decydować, co będę robić, co będę jeść, więc może bez zbędnego przedłużenia zacznijmy, że gdzieś tutaj albo może zaraz będziecie mieli filmik, jak decyduję o tym, co mam zjeść, bo przed chwilą właśnie próbowałam i jest ogólnie godzina trzynasta, a ja dopiero będę jeść śniadanie, więc nie wnikajcie, ale wstałam chyba jakoś o jedenastej, więc wylosowało mi, że mam zrobić placki, więc robię chyba pancake'i, bo jakoś tak mi się chce pancake'ów, więc idę robić pancake'i i wrócę do Was, jak będą zrobione.
Ok, także teraz losuję, zobaczymy, co będę musiała zjeść i będzie to placki.
Okej, zrobiłam właśnie te pancake'i, wyglądają mega ładnie i właśnie będę je próbować. Zajęło mi to chwilę czasu, ale dla Was to jest w sumie sekunda, więc zaraz spróbujemy i ogólnie to nie, nie nagrywałam Wam, jak je robiłam, ponieważ musiałam podładować trochę telefon, bo dopiero wyszedł z naprawy. Dzisiaj go dopiero odebrałam z naprawy, więc teraz idziemy testować. Ok, teraz będę testować i później jeszcze mam w zamiar się zapytać po prostu tej aplikacji, znaczy zapytać, wylosować, co będę robić, czy mam oglądać YouTube'a, czy mam nagrywać TikToki, czy mam wyjść na przykład na ogród, czy mam oglądać y, telewizję, czy coś w tym stylu, po prostu co mam robić, więc no. Później się zapytamy i najwyżej, ja bym chciała sobie wyjść na ogród i ponagrywać sobie TikToki, więc y, jeżeli mi się to serio wylosuje, to będę mega szczęśliwa. No, także teraz testuję. Powiem szczerze, że są mega dobre. Ja robiłam z jakiegoś tam przepisu z internetu i mega dobrze wyszły. Zrobiłam sobie z Nutellą i z Oreo, tak jak widać, ale są mega dobre. Serio. Może jak znajdę ten przepis, to coś to wam podlinkuję w opisie. Hejka, ja już zjadłam i teraz sobie się usiadłam sobie na parapecie, żeby dla was nagrać i teraz będę pytać aplikacji, co mam robić. Czy mam wyjść na dwór, tak jak wam mówiłam, czy oglądać YouTube'a, czy coś w tym stylu, więc odezwę się do was zaraz.
Ok, także teraz losuję, co będę musiała robić i Jezu, idę na ogród.
Ja mam takiego farta, że wylosowało mi się, że mam iść na ogród, więc idę i ponagrywam TikToki. Ja wyszłam właśnie na dwór i siedzę sobie tutaj przed drzwiami w takim tym. Tutaj będę nagrywać TikToki. Będzie schody, zaraz sobie zejdę tam na dół i sobie posiedzę na ławce. Tutaj teraz będę nagrywać TikTok. Ja sobie już z dworu jadę teraz ogólnie po cioci do pracy i zachciało mi się loda jakiegoś. Także pewnie zajdę do sklepu i kupię i teraz jeszcze będę losować, czy mam zajechać do tego sklepu i kupić tego loda, czy nie. Więc zobaczymy.
Okej, zobaczymy teraz, czy mogę sobie kupić lody, czy nie i... Tak.
Hej, okej, ja już wróciłam i teraz będę jeść obiad i kupiłam w końcu te lody, bo wylosowało mi, że tak. Nie wiem, czy widzieliście to wcześniej, czy pokażę wam to teraz dopiero po tym nagraniu, jak losowałam, ale by losowało się, że tak, także kupiłam lody, ale to zjem je później dopiero, teraz będę jeść obiad. Obiadu nie losowałam, ponieważ jestem u dziadka i no, dziadek robił obiad, więc nie mogłam wylosować, co będę jeść i no, chyba widzimy się później. Jem ogólnie takie polędwiczki z Biedronki i ziemniaki. I chciałam się was jeszcze zapytać, czy chcecie taki film jak haul zakupowy, co kupiłam przez tą całą kwarantannę przez internet, bo w sumie przez tą całą kwarantannę wydałam około tysiąc pięćset złotych już, ale to bym mogła dopiero y, zrobić taki haul jakoś za tydzień, dwa tygodnie, bo jeszcze wszystko mi nie poprzechodziło. Także jak mi wszystko poprzechodzi, to piszcie w komentarzach, czy chcecie taki filmik. Ogólnie ja już zjadłam, teraz będę oglądać YouTube'a i wyszło mi, że mam oglądać kamerzystę i w sumie podoba mi się ten challenge, bo dużo rzeczy się po prostu losuje takich, jakich ja bym chciała, z serum takiego farta. Także no. Myślę, że teraz wam pokażę ten filmik, jak mi się wylosował, że mam oglądać kamerzystę i odezwę się do was chyba później. Ja sobie właśnie wyszłam jeszcze na dwór i mam nadzieję, że mnie słychać, bo tam jest autostrada i jeżdżą tiry, jest trochę głośno, ale E, no, staram się mówić e, głośniej i teraz chciałabym pozdrowić kilka osób, tylko że muszę wejść jeszcze na TikToka dokładnie zobaczyć kogo, bo wstawiłam TikToka i napisałam, czy chcielibyście, żebym was pozdrowiła i dużo osób napisało, że tak, że chce pozdrowienia, więc będę teraz po kolei pozdrawiać kilka osób i posiedzę sobie chwilę na dworzu, bo teraz jak jestem u dziadka, to po prostu lubię siedzieć tutaj na dworzu. Zrobiło się trochę zimniej, ale mam bluzę, także jest okej. Okej, ja rozpuściłam włosy na razie i teraz chciałabym pozdrowić te osoby z TikToka i możecie wpadać na, na ich TikToki. Także pierwsza osoba to Kalinka trzysta dwadzieścia. Możecie do niej wbijać, mam nadzieję, że widać. I druga osoba to Babolka, też możecie do niej wbijać. Dalej, czekajcie. Leniwiec kropka queen. Pozdrawiam cię, Weronika. Chyba widać? Mam nadzieję, że tak. Także wbijajcie po prostu na ich TikToki. I Kolka Podłoga sto dwadzieścia trzy. I jeszcze Malwina kropka brown. I mam jeszcze kilka osób, także na te y, TikToki wpadajcie. I wbijajcie jeszcze do podłoga talka kropka podłoga, ta kropka Marysia, jestem śmierdziel z Biedry. Tak, możecie wbijać. Dowcipnisy i A A. Mówię wam dokładnie te nazwy. O, czekajcie, bo nie wiem, czy widać. Jest. Jeszcze szpanerka, podłoga, szpanerka, podłoga. I ostatnie to Natalcia podłoga, Elo, podłoga, Melo. Także pozdrawiam was wszystkich i wbijajcie na ich TikToki. Zimno jest tak, że ja już idę do domu i teraz y, ta aplikacja zdecyduje, czy mogę teraz jeść loda, czy dopiero później, bo y, zrobiłam także smaki, ale mam tylko jednego loda kupiłam, więc no. Teraz zdecyduję i zaraz wam powiem i idę jeść loda, bo ogólnie minęło już dwie i pół godziny od obiadu i no, więc idę się zapytać w tej aplikacji i zobaczymy.
Okej, także teraz zobaczymy, czy zdecyduję, czy mam zjeść teraz, czy później loda. I teraz. No spoko.
Oki, także wyszło, że mam teraz zjeść lody, więc idę i zjem i pewnie będę oglądać YouTube'a w tym czasie, więc może wam coś tam nagram jeszcze i widzimy się później.
Nudzi mi się, także postanowiłam, że koło zadecyduje o moim filmie. Następny, jaki nagram, jest to Sis decyduje o moim dniu. Także pozdrawiam Nikolę, która, jeżeli się zgodzi, będzie decydowała o moim dniu. Jaka dawno się w sumie do Was nie odzywałam, bo jest jakoś godzina osiemnasta czterdzieści, coś w tym stylu. I chciałam wam powiedzieć, że oglądam YouTube'a i teraz y, aplikacja zadecyduje, co będę robić dalej, bo w sumie mi się nudzi. Będę musiała zaraz podładować telefon, więc zobaczymy, co będę miała teraz robić.
Przyszło mi, że mam iść pochodzić, także idę teraz tu gdzieś przed podwórko po prostu. I jak wrócę, to się do was odezwę, bo telefon nie biorę, bo mam trzydzieści procent baterii i muszę go naładować. Wróciłam właśnie z dworu, bo byłam na spacerze z kolegą i z koleżanką i teraz będzie decydować te koło, co zjem na kolację, więc idę do aplikacji i zaraz do was wracam. Nie dam do wyboru dwie rzeczy tylko, ponieważ chce mi się mega zapiekanki, takiej po prostu bułki z serem podgrzanej. Naprawdę mega mi się chce, więc dam zapiekankę i serek zwykły taki. Więc zobaczymy, mam nadzieję, że mi się zapiekanka wylosuje. Będę mega szczęśliwa, serio. Także mam mega szczęście w tym filmiku, bo wylosowała mi się zapiekanka, także idę teraz sobie zrobić i później w sumie chyba nic nie będę nagrywać, bo już jest godzina dwudziesta pierwsza, więc pożegnam się z wami, więc jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, bo już niedługo osiem tysięcy subskrypcji i zapraszam na kolejne filmy. Pa!